Zorza polarna to niezwykły spektakl tańczących na niebie świateł, których źródłem jest promieniowanie docierające do naszej planety z najbliższej nam gwiazdy, Słońca. Podobnie jak gaz w tej kuli plazmowej pobudzany do świecenia przez pole elektryczne, atomy tlenu i azotu w naszej atmosferze mogą również zostać pobudzone do świecenia przez cząstki wysyłane w kierunku naszej planety przez Słońce, powodując powstawanie pięknych zórz. Ziemia jest także w każdej sekundzie bombardowana strumieniem wysokoenergetycznych cząsteczek pochodzących z regionów daleko poza naszym Układem Słonecznym. Promieniowanie to, zwane kosmicznym, tworzą przede wszystkim wysokoenergetyczne protony. Zderzając się z atmosferą Ziemi, produkują one istny deszcz wtórnych cząstek, takich jak miony, neutrony, wtórne protony, elektrony oraz kwanty promieniowania elektromagnetycznego. To taki atomowy bilard na planetarną skalę. W każdej chwili, nawet teraz, twoje ciało służy jako tarcza strzelnicza dla tego deszczu cząstek powstających w górnych warstwach naszej atmosfery. Dzięki wynalazkowi z początku dwudziestego wieku, zwanemu komorą Wilsona, możesz sam przekonać się o istnieniu tego deszczu przeszywających twoje ciało cząstek. Do jej skonstruowania potrzebujemy kilku stosunkowo łatwo dostępnych przedmiotów. Styropianowy pojemnik wypełniamy warstwą suchego lodu, czyli zestalonego dwutlenku węgla o temperaturze około minus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Naszą komorą będzie plastikowy pojemnik, którego dno wykładamy warstwą chłonnego materiału, na przykład gąbki. Obficie nasączamy ten materiał alkoholem izopropylowym. Następnie całą komorę umieszczamy na metalowej podstawie. Dla pewności przy podstawie uszczelniamy za pomocą taśmy klejącej. Całą konstrukcję umieszczamy na warstwie suchego lodu i pozwalamy jej przez jakiś czas się ustabilizować. Wewnątrz komory powstają duże ilości par alkoholu izopropylowego, które opadają od górnej ścianki komory w kierunku jej podstawy. Ponieważ podstawa jest bardzo zimna, pary alkoholu ulegają tam przechłodzeniu. Najmniejsze zaburzenie w takiej przechłodzonej parze powoduje jej kondensację, czyli powstanie mikroskopijnych kropelek alkoholu. Żeby jednak cokolwiek zobaczyć w naszej komorze, musimy ją odpowiednio oświetlić. W takich warunkach widzimy pojawiające się i znikające w naszej komorze smugi. Powstają one, kiedy naładowane elektrycznie cząstki przelatują przez wnętrze naszej komory, powodując kondensację przechłodzonych par alkoholu izopropylowego.
Krótkie i grube smugi to cząstki alfa, które powstają w wyniku rozpadu radonu znajdującego się w naszej atmosferze. Nie mają one nic wspólnego z promieniowaniem kosmicznym. Natomiast od czasu do czasu widzimy długie i proste smugi, które są wynikiem przelotu mionów, wtórnych cząstek powstających, kiedy pierwotne promieniowanie kosmiczne uderza w atomy w górnych warstwach naszej atmosfery. W świecie cząstek elementarnych miony to ujemnie naładowani ciężsi kuzyni elektronów. Te produkowane przez promieniowanie kosmiczne niosą energię około czterech gigaelektronowoltów, w zupełności wystarczającą, aby uszkodzić cząsteczki białka lub D N A, w które uderzają. Zaraz, zaraz. Czy to oznacza, że jakieś cząstki elementarne w tej chwili mogą uszkadzać moje i twoje D N A oraz białka? W przypadku naszych złożonych ciał ten wpływ jest na szczęście znikomy. Zresztą promieniowanie kosmiczne stanowi tak naprawdę jedynie niewielki procent naszej codziennej ekspozycji na różne czynniki promieniotwórcze mogące uszkadzać nasze D N A. Pamiętajmy jednak, że u swoich początków życie na Ziemi było znacznie prostsze. W końcu zaczęło się jako jednokomórkowe organizmy prokariotyczne. Każda mutacja D N A spowodowana na przykład kolizją naładowanej cząstki z materiałem genetycznym mogła mieć dramatyczny wpływ na życie takiego jednokomórkowego organizmu. Mutacje stanowią jeden z podstawowych czynników produkujących zmienność i tym samym napędzających ewolucję biologiczną. Wiele mutacji jest letalnych, zabijają one swoich nosicieli. Niektóre jednak mogły produkować nowe warianty pewnych cech, selekcjonowane następnie przez ewolucję biologiczną. Możliwe więc, że promieniowanie kosmiczne bombardujące wczesną Ziemię przyczyniło się do przyspieszenia ewolucji jednokomórkowego życia, dostarczając mu niezbędnego mutacyjnego paliwa. Prawdopodobnie więc nie tylko w przenośni, ale i dosłownie, nasza biologiczna przeszłość mogła zależeć od gwiazd.